Pierwsza Księga Samuela, rozdział 31. Filistyni uderzyli na armię Izraela stojącą na górze Gilboa. Izraelici rzucili się do ucieczki, a wielu zostało zabitych. Wtedy Filistyni zaatakowali Saula i jego synów. Zabili Jonatana, Abinadaba i Malkiszuę, synów Saula. Od tego momentu zacięta walka skupiła się wokół Saula. Na widok łuczników, którzy go wytropili, Saul zaczął drżeć z przerażenia. Wtedy Saul odezwał się do swojego giermka. Dobądź swojego miecza i przebij mnie, żeby nie przyszli ci nieobrzeżańcy i mnie nie przebili i nie zrobili sobie ze mnie pośmiewiska. Ale giermek nie chciał tego zrobić, gdyż bardzo się bał. Saul więc sam wyciągnął miecz i przebił się nim. Gdy giermek zobaczył, że Saul umarł, rzucił się na swój miecz i umarł obok swojego pana. Tak więc Saul, trzej jego synowie, giermek i żołnierze zginęli razem w jednym dniu. Izraelici, którzy mieszkali po drugiej stronie doliny i ci mieszkający po drugiej stronie Jordanu, dowiedzieli się, że armia izraelska rzuciła się do ucieczki, a Saul i jego synowie zginęli. Wtedy porzucili swoje miasta i uciekli, przyszli więc Filistyni i się w nich osiedlili. Kiedy nazajutrz Filistyni przybyli, aby złupić zabitych, znaleźli ciała Saula i jego trzech synów poległych na górze Gilboa. Filistyni odcięli Saulowi głowę i zabrali jego zbroję, a następnie posłali te trofea do kraju Filistynów, aby rozgłosić pomyślną wieść w świątyniach swoich bogów i wśród całego ludu. W końcu złożyli zbroję Saula w świątyni Asztarty, a jego ciało zawiesili na murach Betszean. Mieszkańcy Jabesz w Gileadzie dowiedzieli się o tym, co Filistyni zrobili z Saulem. Wtedy najdzielniejsi spośród ich mężczyzn wyruszyli w drogę i maszerowali przez całą noc aż do Betszean. Zdjęli ciała Saula i jego synów z murów Betszean i przynieśli do Jabesz. Tam je spalili. Następnie zebrali kości i pogrzebali je pod tamaryszkiem w Jabesz. Potem pościli przez 7 dni. Tak się, moi drodzy, kończy pierwsza księga Samuela i tak się też kończy, jak słyszycie, historia Saula. No, kończy się niezbyt wesoło, kończy się niezbyt pięknie. Tak jak było zapowiedziane, Saul, też jego synowie, również ten piękny Jonatan, no umarli. Saul się sam zabił, synowie zostali zabici. Kochani, tak sobie myślę, zobaczcie, w tym rozdziale w ogóle nie ma Dawida, nie?
I mam jakieś takie wrażenie, że to może jest tak, że Dawid rzeczywiście jakoś przekabacił swoje serce i chyba chciał wystąpić przeciwko temu swojemu królowi, Saulowi, ale Pan go jakoś uratował przez to, że go właśnie odesłał przez te szemrania tych książąt filistyńskich. Może to o to chodziło. Może jest tak, że przed niektórym złem sami się nie jesteśmy w stanie uchronić i Pan wkracza, żeby nas uchronić. Kiedyś takie zdanie powiedział święty Augustyn, który mówił, że on jest zdolny do popełnienia absolutnie każdego grzechu, jakie sobie tylko można wyobrazić. A to, że tego grzechu nie popełnia, to tylko dlatego, że no właśnie, że Pan go od tego uratował. Może tak właśnie jest. Może trzeba prosić Pana Boga, uratuj mnie od zła, przed którym ja sam nie potrafię się uratować.